Cześć, siemanko, ja jestem CH3WBEE i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Kontynuujemy y, przygodę w Eleksie. Udajemy się teraz na główną misję, chyba pierwszy raz tak naprawdę odkąd gramy. Dobra, nie mam z nim szans. Chyba że nie swoją mocą. Mam nadzieję, że wynagrodzi mi to expem. On mnie w ogóle nie dziabnął, dzięki temu, że używałem te pióro razy trzy. Dzięki temu, że używałem tej, yy, tych zdolności berserków, pchnięcia mocą i w ogóle. Znaczy to wyglądają jeszcze groźniej. Więc ja raczej nie chcę się z nimi bić. Chcę sobie tylko bezpiecznie wejść na górkę. Tutaj jakiś kolejny ziomek. Ale spokojnie, ja tutaj tylko... Okej. Okej. Kurde, powiem wam, że nie sądziłem, że ta gra będzie aż taka trudna. W Gothicu nie było czegoś takiego, że gdzie byśmy nie poszli, to ludzie mają nas na hita. Masakra, naprawdę, masakra tu jest. Dobra, to chyba jednak... Oj, nie w tą stronę. Będziemy się wspinać. Bo my ewidentnie tu się musimy dostać. Hm. A czy tu coś leżało? O nie, to światło po prostu. Dobra. Więc spróbujemy inną drogą. Tu mamy jakiegoś dziwnego pająka, który też pewnie ma czachę. Ja pierdół. Skąd się takie coś bierze? Dobra, my musimy się dostać jakoś tutaj na górę. Tu mamy jakiś most, ale przed tym jakiegoś chorego zębacza. Dobra, mamy tu wejście. Po rurze, bo po rurze, ale zawsze. Ała. Jak zimno tu jest. Halo? Siema. Siema.
Myślałem, że to są misje już oswojone. A to mnie chce bić i to mnie zaraz zabije. Uciekaj. Jezus. Gościu, czemu ty mnie... No i teraz pomarzę gasz, jak oni mnie zabiły. Kuźwa, no... Aaaa! A daj mi punkt kontrolny. I od nowa. No masakra, naprawdę jest tak ciężko tutaj. Już przecież mam nawet lepszy pancerz. Najlepszy, jaki teraz tylko mogę mieć. A, bagienny pająk. Oczywiście ma czachę. Ja naprawdę nie wiem, co my byśmy tutaj musieli zrobić, żeby zdobyć jakoś dużo, dużo, naprawdę dużo expa. Dużo elexitu. Przerobiliśmy wszystkie poboczne zadania, jakie tylko można było w Goliath. No teraz w innym mieście nie zrobimy, no bo jak już wybraliśmy berserków, no to tamci są na nas tak jakby zamknięci. Siema, powiedzcie, że nie chcecie mnie bić. Separatysta. Dobra, mamy tutaj konwerter. Więc zapiszmy sobie grę. Żebyśmy kolejny raz nie musieli tutaj biec. I teraz musimy się jakoś dostać do środka. Czy on będzie zły ona, jak sobie to wezmę? Nie. Jump. To tutaj mamy więcej fale mocy mamy. I tam są jakieś komórki plazmowe.
Jax. Dowódca Jax. Nie uwierzyłbym, gdyby ktoś powiedział, że się tu pojawisz.
Tak, to ja.
Słyszałem, że nie żyjesz.
Chcieli mnie zabić, ale szczęście się do mnie uśmiechnęło.
Żywy, lecz okryty hańbą. Banita. A teraz wielki dowódca staje przede mną.
Co?
Jak czasy potrafią się zmienić.
Jaki banita? Berserk.
No, no, no. Co może jeden zbuntowany Alb zrobić dla drugiego?
Potrzebuję twego wsparcia.
Dlaczego miałbym ci pomóc?
Wygląda na to, że jesteśmy po tej samej stronie, Sestak. Albowie z Ksakoru próbowali mnie zabić. Rzecz w tym, co sądzą o tobie.
Sugerujesz, że wróg mojego wroga jest moim przyjacielem?
Czy sam fakt, że pragną śmierci Nazobu, nie jest wystarczającym powodem, byśmy sobie pomagali?
Nie, to nie wystarczy.
Nikt nie zapomniał o twojej lojalności w stosunku do hybrydy. Kiedyś zrobiłbyś wszystko w jego imieniu. Powinienem zabić cię tu i teraz, by się upewnić, że nie powrócisz na tę ścieżkę.
Uuu.
To twoja szansa, Sestak. Powinniśmy współpracować.
Szansa na wpuszczenie nieprzyjaciela, by zinfiltrował nasze szeregi?
Twoja ciasnota umysłowa doprowadzi cię do upadku. Myślisz jak Alb. Brakuje ci jednak siły Alba.
Ciasnota umysłowa.
Mów, Jax. Dostaniesz trzy szanse, żeby nas przekonać, zanim zadecydujemy o twoim losie.
Ja pierdzielę.
Moje doświadczenie w roli dowódcy Albów może ci pomóc pokonać tych, którzy cię ścigają.
Znają cię tak samo dobrze, jak ty ich. To może być słaby punkt. A twoja wiedza o ich rozkazach jest nieaktualna, sprzed kilku tygodni, bezużyteczna.
Okej.
Walczysz z eleksetorami. Ktoś z Ksakoru zarządził moją egzekucję.
Naszym celem nie jest walka ze wszystkimi albami. Przekonania albów, prawdziwa wizja naszego ludu. A ty byłeś ich najwierniejszym sługą. Dopilnowałeś tego, by słowo hybrydy razem ze swoim bratem Kalaksem zabijaliście każdego. Mam uwierzyć w to, że lojalność, która do tej pory była dla ciebie tak bardzo ważna,
No dobra, no to chyba najmocniejsze co mamy.
Kalaks próbował mnie zabić.
a mimo to nadal żyjesz.
Ty jesteś przez swoje uzależnienie od Eleksu. Nawet teraz gotów jesteś rozpocząć walkę wyłącznie ze względu na swój nałóg.
Elex wzmacnia nas fizycznie i mentalnie. Twoje argumenty. Dam ci jednak szansę na udowodnienie tego.
Dlaczego?
To, że przeżyłeś bez Eleksu i z dala od Ksak, przetrwałeś dłużej. Ciekawi mnie, w jaki sposób udało ci się zawładnąć potęgą emocji i przemi...
Hmm.
Dołączyłem do frakcji.
Mam nadzieję, że dodało ci to sił.
Dziwne jest to, że berserkowie odrzucają technologię, ale mają oni wizję przyszłości Magalana, która wyznacza im cel.
To nas z nimi łączy, ale boją się albów, odkąd się od nich oddzieliliśmy. Dlatego nie. Co jeszcze masz do zar...
Z...
Kalax jest największym zagrożeniem w Ksakorze. Zaraz po hybrydzie. Jego próba pozbycia się ciebie, o ile tak właśnie było, wskazuje, że nie cofnie się przed niczym, by wypełnić wolę hybrydy.
To czyni z niego najbardziej niebezpiecznego człowieka dla was, separatystów.
To prawda. Mówią, że zajął twoje miejsce jako dowódca armii Albów.
Powinniśmy razem stawić mu czoła.
Szukasz zemsty. To brzmi jak potrzeba motywowana emocjami.
Pragnie mojej śmierci. Logicznym wydaje się zlikwidowanie go.
A więc zaprzeczasz temu, że kierujesz się emocjami. On to się okaże. Niezależnie od wszystkiego wciąż jest za wcześnie, by bezpośrednio zaatakować eleksetorów. A jeśli cię znajdą, zabiją. Sugeruję, byś upewnił się, że eleksetorzy nie dowiedzą się o twoim zmartwychwstaniu. Twój oblatywacz rozbił się w Edanie. Jeśli Albowie spotkają kogoś, kto poświadczy, że cię widział, Ksakor dowie się o tym, że przeżyłeś. Powinieneś zabić tych Albów, zanim rozniesie się wieść, że żyjesz.
Myślisz, że Ksakor nie wie, że żyje?
Nie doszły do nas jeszcze żadne informacje o tym, że wiedzą o twoim przetrwaniu.
Okej.
To logiczne posunięcie. Jednak wyeliminowanie alpskich żołnierzy nie będzie łatwe. Myślałem, że walczysz z eleksetorami, nie z żołnierzami piechoty z Ksakoru.
Uwierz mi, nie podoba mi się myśl o zabijaniu Albów bez ofiarowania im szansy na zrozumienie prawdy. Ale oddziały w Edanie mogłyby donieść zarówno o twojej obecności, jak i naszej. Zagrażają naszemu istnieniu.
Mam zajmować się waszymi...
Chcesz, byśmy ci pomogli. My chcemy, byś udowodnił.
Okej.
Dobrze.
Nadzorują konwerter. Ksakor ma nadzieję, że kiedyś go odzyska. Prześlę współrzędne...
Hmm.
Czyli odzyskałem.
Nie.
No w takim razie twoje więzi z Ksakorem zostały zerwane. Będziesz... Masz jeszcze jakieś...
Zabiłem.
Tak słyszałem. Wygląda na to, że rzeczywiście chcesz walczyć z Ksakorem.
A, my już wcześniej ich zabiliśmy tego. O, znowu jakieś flashbangi.
Dobrze się spisałeś, Jax. Atak kleryków został odparty. Przygotowujemy kontruderzenie.
Niech twoje siły zostaną przy konwerterze. Musimy zabezpieczyć zapasy eleksu.
Dopilnuję tego. Czemu to zrobili, Jax? Czy nie widzą, że ich ataki są bez sensu?
Emocje sprawiają, że ludzie stają się jak zwierzęta. Nie próbuj ich zrozumieć. Myślę, że czas się zbliża, Kalax. Myślę, że hybryda już wkrótce wyniesie nas na kolejny poziom ewolucji.
Hybryda widzi wszystko. Jego woli stanie się zadość. Do niego należy przyszłość.
Są tacy chorzy wyznawcy.
Ale ani ty, ani Kalax nigdy nie byliście specjalnie subtelni.
Masakra. I tylko dwieście expa, a mamy siedemset.
Zabicie tych kilku żołnierzy wymagało użycia brutalnej siły. Wobec sił Ksakoru musimy jednak przyjąć bardziej strategiczną postawę.
To prawda. Pokazałeś jednak próbkę umiejętności, które będą potrzebne do osiągnięcia naszego celu. Masz jeszcze jakieś wiadomości?
Hm.
Zmiany, które we mnie zachodzą, nie jestem pewien.
Co widziałeś?
Wydaje mi się, że są to obrazy z mojej przeszłości.
Czego się z nich dowiedziałeś?
Dowiedziałem? Niczego. Przyniosły tylko wiem.
Nie ignoruj ich. Być może zawierają odpowiedzi na pytania, które cię nurtują.
Co je wywołuje?
Nie jestem pewien. Słyszałem wiele historii o Albach, którzy doświadczali wizji po odstawieniu eleksu. Mogło to być coś podobnego do tego, co wywołało pierwszą wizję hybrydy. Ale kto wie, hybrydę otacza wiele historii, a mało faktów. Być może teraz, gdy Ksakor stracił nad tobą kontrolę, te wizje pomogą ci odkryć, kim jesteś.
Być może.
Masz jeszcze jakieś wiadomości?
Zdob...
Wiedziałem, że znajdziesz narzędzie. To dobre wieści, ale wciąż są sprawy, którymi trzeba się zająć.
No nie wiem.
W jak...
Nie cieszy mnie ich śmierć. St- ale...
Dobra, gościu, ty gadał i gadał. To jedyna droga, by osiągnąć następny poziom ewolucji. Logika jest najważniejsza. Musimy powrócić na ścieżkę naszego przeznaczenia. Zbyt dużo oziębłość.
Silniejsi zawsze zwyciężą.
Nie myl surowej siły z potęgą. Nasz cel jest słuszny. Musimy zwyciężyć.
Najwyższym celem dyrektywy jest...
Tak mówią, ale do czego potrzebny im ten elex? Lepiej niż ja znasz potęgę i ryzyko, jak syntetyczne implanty i ogrom przyjętego eleksu odebrały eleksetorom umiejętność jasnego widzenia. Gdy pozbędziemy się eleksetorów, albowie będą mogli znowu...
Osłabienie albów będzie się równało z przejęciem władzy.
Mamy swoich szpiegów i zwiadowców. Jeśli dowiemy się, że któraś z frakcji zagraża naszym celom.
No, no.
Dobrze to sobie obmyśliłeś. Jestem pod wrażeniem.
Nowe siły nieustannie zasilają nasze szeregi. Jesteśmy bardzo skuteczni dzięki naszym działaniom. Gdy byłeś dowódcą, dowiodłeś, że skuteczną akcję da się przeprowadzić bez dużej...
Wie...
Naszym pierwszym krokiem powinno być wyłączenie.
Masz...
I my to musimy... Musimy rozpocząć proces. Powinieneś być tego...
Konwertery muszą zostać...
To jest kod dostępu, który zatrzyma program wydobycia eleksu i wstrzyma działanie konwertera. Niestety ten kod trzeba wgrać bezpośrednio do centra. Od tego zaczniemy w południowej...
Jak mam się dostać do centralnego komputera?
Okej, mamy misję.
Musisz przedostać się do cent... Centra dowodzenia zawsze znajdują się w...
Co możesz mi powiedzieć?
Wiele ze stacjonujących tam jednostek zostało przemieszczone. Zgodnie ze zdobytymi przez nas danymi. Zostały zastąpione przez...
Okej, zaznaczmy sobie zadanko. Hmm. Badanie coś mamy, no tylko to w służbie naczelnika. Konwerter w południowej Abessie. Jak daleko tam mamy? Jak to jest tutaj gdzieś? Co jest grane? Jak to jest to? A, się tam jakoś dostać. No nic. Y, konwerterem w południowej Abessie, czyli dokładnie tym nad nami, zajmiemy się w kolejnym odcinku. Ja za ten wam bardzo dziękuję. Był to bardziej taki odcinek, gdzie rozmawialiśmy tutaj z przywódcą separatystów, ale mam nadzieję, że był dosyć ciekawy, bo z fabułką ruszyliśmy do przodu. Już wiemy, co jest naszym celem. W sumie no, od początku było to jasne, że chcemy zemścić się na Albach.
No ale mamy już do tego przyjaciół, mamy kogoś, kto y, jest w tym z nami, chce nam pomóc, więc myślę, że teraz y, z fabułką bardziej ruszymy do przodu, nie będziemy robić już pobocznych misji. No chyba że znajdą się jakieś, bo chciałbym więcej expa i elexu, jak ciągle to powtarzam. No ale nic, wszystkim zajmiemy się w kolejnym odcinku, ja zatem wam bardzo dziękuję i do zobaczenia już jutro. Cześć, cześć!